Siemaneczko ludzie, witam was w nowej serii na moim kanale z...
Patrolokiem, siema, siema.
Zaczynamy serię z Minecrafta. Patryk już tu zabiją świnie, <laughs> znaczy kurwa świnie, yy, krowę.
No.
Jak ją bije?
Kurde.
No i niestety jak widzicie, pada coś.
Deszcz jebany pada.
No.
Dobra, tak tu muszę to drzewo ściąć.
Ale Minecraft jest brzydki z, z tym deszczem, naprawdę.
Z deszczem, no, bez kitu. No dobra.
Możecie wbijać na kanał Patroloka.
No, fajnie by, by, by mi było.
Prowadzimy tam teraz serię z y, The Foresta.
Tak, dokładnie. Znaczy jeszcze jedn, ani jednego odcinka nie ma, ale będę wrzucał.
I ogółem ludzie...
Stworzyłeś crafting, czy ja mam stworzyć?
To ty stwórz. Ogółem ludzie robimy tak, że pierwszy sezon w Minecrafcie to będzie na trybie normalnym, a drugi już na trudnym.
Dobra, to ja stworzę. No, tak to będzie wyglądało.
O ile będziecie chcieli te odcinki.
A, będą pewnie chcieli.
No. Przecież to by nie chciał Minecrafta.
Ja, ja na przykład kiedyś, jak rzekł był, nawet nadal tak mam, że znaczy chociaż dawno, że nikogo Minecrafta nie ogląda, ale lubiłem strasznie, jak rzekł był mniejszy u youtuberów oglądać, jak ktoś grał w Minecrafta. Strasznie rzekł lubił.
No. O Boże, faktycznie miałeś rację.
No, o, mamy, teraz mamy dobry zasięg i jakoś w sumie tego pingu nie ma aż tak.
No, ale faktycznie miałeś rację, że to gówno będzie padać sto lat.
Tak, zawsze jak w Minecrafcie się ten deszcz, deszcz roz... O, muzyka się chociaż włączyła. Deszcz rozpadze, to pada dziesięć lat.
No to dobrze. Mi nie. No. Ale też chyba to rzadko jest w Minecrafcie. Znaczy nie rzadko, no.
Znaczy się, wiesz co, kiedyś było na pewno rzadko, ale teraz to coraz częściej ten deszcz i w ogóle.
Na shaderach by to pewnie lepiej wyglądało, nie ten deszcz.
Oj, lepiej, ja ci wyślę screena nawet potem, bo żek zrobił, jak była ta burza. Znaczy, kurde, burza na shaderach.
A właśnie jeszcze piorun, bo tu piorun dodali, nie do Minecrafta. Pioruny.
No, no, no. Tak, dodali.
Ha.
Czekaj. I gdzieś idziemy w ogóle wypieprzamy.
Dobra, rozwalam.
Jak przestanie padać, to gdzieś w ogóle w inne miejsce.
Znaczy, no tu jest ładnie, no. O, węgiel.
Bo te góry, no ale... No, no to za... Masz węgiel?
No, mam tu, więc fajnie, na początek węgiel zawsze się przyda.
Zajebiście. No, ja tu kopię, już mam prawie staka kobla.
No i bardzo dobrze.
No.
Potem sobie coś za nich będziemy robić, jakieś narzędzia kamienne.
A to no, wi- wiadomo, no.
Myślę, że w trzecim odcinku albo w drugim będziemy budować chałupę.
No, chyba będziemy.
Dobra, dziewięć sztuk węgla.
Dobra, mi się już y, kilof skończył. O kurde, ale żeś tu okno fajne zrobił.
Tak, żebym ten nie widział tego. Ty, faktycznie okno dupne, żem zrobił, ni?
No. E, dobra, tak, ja tu ten crafting gdzieś dałem, czy ja go zebrał? Aha, gdzie jest ten mój crafting?
Czekaj, ja mam crafting. O, tu jest crafting.
Aha, bo ty żeś go zebrał.
No bo ty zawsze nie bierzesz tych craftingów, to nie wiem. Dobra, pięć patyków, znaczy pięć tego, dwadzieścia jeden patyków.
Ja ten, ja robię miecz.
Dobra, dób i miecz od razu kamienny też się przyda na pewno. Sikiera też i będzie git.
Wiadomo. No. Łopatę to można drewnianą zrobić, bo ona nie jest aż tak przydatna.
No, myślę, że nie. Kurwa mać! Ile to może padać?
Nie no, mnie już to wkurwia. To musi padać dziesięć lat, nie? Dobra, ja, ja się tym nie przejmuję, to mam gdzieś.
Czekaj, tam co jest?
Staram się uspokoić, chociaż wszystko mi nerwy pobudza w tych czasach.
Nic tam jest.
W dwudziestym pierwszym wieku. Dobra. Potem się dziwić, czemu się denerwuję.
Yy, czekaj, bo ja, bo ja znam te miejsca. Ja wiem, że my tu byli już kilka razy.
No.
Albo nie byliśmy tu. Ja chyba nie, my tu nie byli.
Nie wiem, nie wiem.
Aha. Dobra. Ja myślę, że sobie kapkę drzew pościną i... O, tam węgiel widzę jest.
Patrz, jako jaskinia wyjeba, no popatrz.
Ty, zaraz tam idziemy, chodź tu do mnie.
Idę. Czekaj.
Ty, no faktycznie, chodź tam, bo tam może być żelazo.
E, ty jesteś tu.
Uważaj tu!
Ale nie tu, nie tu, patrz, tu, tu, chodź tu, tu się popatrz, nie? Co to jest w ogóle?
Gdzie ty zaś jesteś? A tam. Gdzieś.
Co to jest?
Ty, w dupę.
No, daj, schodzimy tam?
No, tylko trzeba powoli.
Musisz, czekaj.
Czekaj, a ja się nie będę pieprzył. Ja idę w dół się kopię.
Czekaj, co tam będzie? Wiesz co, pa, ja robię coś takiego, postawiam sobie dirta, bo czekaj, tu, pa, tu.
Albo nie w dół.
Teraz tu. Czekaj, mamy tu...
O kurwa.
O kurde, ale to jest głębokie.
Ty, jak to jest głęboko, w ogóle już nie słychać tego deszczu.
Aha, ja nie mam pochodni.
Ej, tam Enderman jest i żelazo tu jest, ale super.
Powiedz, że masz pochodnie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Idź, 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 idź.
Jak nie mamy pochodni. O, jest żelazo, ile tego tu jest?
Żelaza jest, bez kitu.
No, ty tylko uważaj, żeby zaraz na plecy nam jakiś y, creeper nie weszedł.
Ale tam Enderman jest zaś.
Aha, ale to jak się na niego nie będziesz patrzył?
Chodź tu.
No czekaj, bo tu zaś coś może być.
No bo ja sobie wykopię to.
Ja nie... Ej, patrz, kolejne żelazo, chłopie!
Ja tu mam żelazo. Ile tu żelaza jest?
Jest y, ten. Ej, daj tu pochodnie, jak możesz.
Dobra.
Bo ja w ogóle węgla nie mam.
No to chodź ty tu. Aha, tutaj zaś poszedł Kasik. Pizdowice.
Głęboko żech tu poszedł, bo tu jest żel żelazo było.
Ej, opłacało się tu schodzić, ja tu słyszę zombiaka, Kasik. Ja tu mam żelazo, czekaj, bo tu kopię żelazo.
Ja pier...
Nie ma to jak w pierwszym odcinku se kopać żelaza, ni?
Jaka ta... No wiem, jaka ta jaskinia jest długa. Kolejne żelazo, ty!
Czekaj tam na mnie, czekaj tam na mnie.
Idzie już coś. Teraz chyba już coś idzie.
Ty. Ale tu cicho jest, kurde, ty. No nie?
No, no. A, ja zombiaka słyszę.
Czekaj, idę tam do ciebie.
Pieprzę to daje jasność większą, bo mnie coś zaraz strzeli.
Gdzie ty jesteś? A tam żeś wypieprzył!
No idź w górę. W głąb jaskini idź bardziej.
Boże!
Ja pierdolę.
Co zaś ci nie pasuje?
Nic mi... Ja pierdolę. Tu idziesz. O Boże, a tu i tak już jest koniec, dobra.
To nieźle. Ale tam jest jeszcze kawałek. Ka jest to żelazo?
Dobra.
Jeszcze tu Kasik je widział.
Zbieraj te pochodnie, bo to...
A coś wykopał już to, a to mniejsza.
No już jak wszystko wykopują, mam czternaście.
To chodź za mną.
Ale po sufitach też się tu patrz.
O, ale muzyka się włączyła.
Mi się nic nie włączyło.
No bo to się randomowo każdemu włącza.
No.
Kuźwa, zaś jedzenia animo, mnie coś trafi.
Ja mam dwa y, te wołowiny.
No to się podzielimy.
Dwie wołowiny. Poczekaj, jak my stąd... Aha, bo tam jest ogólnie to wyjście.
O w dupę.
Bo i, wiesz co, nie opłaca się... Aha, dobra, nic, nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem.
O w dupę. O kuźwa, tam Enderman jest.
Nic nie mówiłem, że się nie... Nie, to, to nie patrz się na niego, on ci nic nie zrobi. Znaczy, no ty wiesz, nie, ale...
No.
Tylko tak ci mówię.
Ja słyszę pająki, creeper, znaczy zombiaki, ty też?
No i ja na razie nie akurat, ale przed chwilą, że zombiaka słyszał.
Tururu. Pewnie się już deszcz skończył. O, żelazo. A dupnie, kuźwa.
Nie, rzecz to się na pewno, znaczy de, rzecz, deszcz to się na pewno skończył.
Ile tu żelaza jest.
O,
Ale się tu opłacało iść.
bo całe. A i widzisz, a gdybym ja ci nie powiedział, żebyś tam szedł, to by my nic nie mieli.
Wiesz, że już mam żelaza?
No, ja mam czternaście na razie.
trzynaście, czternaście. I Jezus, tu jest jakiś spawner, bo tu tak to nawala wszystko.
No to tyle ile ja.
Naraz.
Oni są po drugiej stronie. Ej, czekaj, myśmy tu byli?
No.
Nie, nie było nas tu.
Ja, jak my tu byli, ty?
Czekaj, ja tu trochę idę w głąb bardziej. Ej, il- co?
O, kolejne! Nie wierzę w to, kolejne żelazo.
Tu też!
Ty jodupia! Tam kolejne żelazo chyba.
Aha, Enderman. Ja idę tu zombiak, czekaj, czego tak na wiesz, taktycznie.
Enderman.
Szkielet tam jest.
Dobra, Enderman nic nam nie zrobi, jak mu nic nie zrobimy.
O, ziemniok z niego.
Aha, skąd ja dostałem?
Schowaj się i wy, zaraz wyleziemy na tego debila.
Czekaj, idę ci tam pomóc. Tu nietoperze latają. No podejdź tu, no, no podejdź tu, mendo.
No i...
Na, głupia, pieprzona, mendowato.
Dobra. No i ładnie. A, tu jest...
Dobra, Enderman nie patrzy na niego, nie patrzy.
Nie, nie, w dół, no.
Ty tam kolejne żelazo! Jo dupia!
Czekaj, bo za nami jest...
Jaki tu jest ten?
Za nami jest debil, za nami jest debil.
Ale jaka tam jaskinia jest, jo dupia.
Tam jest creeper. Ja nie mogę.
Co ty? Kurwa. Się oddal od tego gów.
Jak mnie blokuje, to co? Debil jeden.
Enderman, idź stąd. Uważaj, żebyś go...
No ja mu walnę zaraz, jak on się będzie pchał pod te nogi zarąbane.
Popatrz się tu coś. Jezus, jakie tu dupna jest ta... Ile tu żelaza jest? Ja pierdolę.
Co? Co?
Popatrz się.
Tylko wiesz, nie byjmy tacy pewni, bo zaraz nas coś może...
To jest zbyt piękne. Zaraz pewnie zdechniemy jak debile.
No, też mi się tak wydaje. Dobra, zbieramy to.
Dobra, piętnaście, dziewiętnaście sztuk żelaza.
Patrz, na plecy się patrz, bo jak ci wyjdzie ten zielony debil, bo ja już tak nieraz miałem.
O, pewnie się zdenerwował.
No, jak mi zielony przyjaciel...
Czekaj, wiesz co, zróbmy tu gazik piec.
Czekaj. Tu jest pająk, który nie wiem, czy mnie będzie atakował. Nie, nie atakuje mnie.
Kurwa mać, czemu mnie nie osłaniasz?
Aha, jak ja ci... Skąd ja mam wiedzieć, że... Trzeba dużo pochodni postawiać, bo one... O, idzie kolejny debil.
Daj mi jedzenie.
Już.
Kurwa, zdechnę, dwa serduszka. Pierdolę.
Ile tego ścierwa tu jest? Masz. Ja pieprzę, nie to.
Bierz to.
Czekaj, obronię nas tu, spokojnie.
Kurwa, to mi to dużo dało. Czekaj, ci pomogę, albo poradzię sobie, nie mam więcej.
Z pleców możliwe, że nam idą.
Nie wiem, ja nie wiem, czy to tu zabudować, czy co, żeby oni mi tu nie chodzili, bo ja dechnę. Jestem na hita od tych debili, bo oni tyle zadawają, co nie wiem. Gorzej od tych kanibali w tym deforeście.
No.
Daj tu całe żelazo, bo to się tu będzie przetapiać.
trzydzieści żelaza mam.
To daj to tu, do tego pieca.
Już, czekaj.
Może jeszcze jakieś jedzenie?
No mam tylko dwa te wołowiny mam, dwie wołowinki.
To daj mi je.
Okej, to masz.
Bo ty raczej nie masz.
Nie wiem. Oj, ty!
Czekaj.
Złoto!
Pierdolisz!
Popatrz się!
Zaraz się popatrzę.
Na jakim my jesteśmy poziomie? dwudziesty ósmy. Ale to w sumie się nie dziwię.
Pokaż. Ty, jodupia, a którym to się wykopywało?
Patrz tu! A.
A żelaznym?
<laughs> O. Idą. Chyba idą.
Kur... Zaś. Ej, ale co to jest za jaskinia, no nie?
No.
Tam się wołowinka robi.
Zaraz coś tu spadnie, nie?
Czekaj, no rób się wołowino.
I kolejne żelazo tu jest, ale zajebiście.
Czemu tu sztabka jest? Znaczy...
Jak się podzielimy tym.
Czekaj, ja se, ja se dupnę hełm. No, no dobra, zaraz się podzielimy, ja się już dupnę hełm. O, dobra.
Dupnij se, dupnij se. Czekaj.
Czekaj, se dupnę monsterka.
Bier to, bier to. Bier to.
Dobra, potrzebne ci jedzenie? Potrzebne ci, nie?
Jest potrzebny, no.
Dobra, masz tu jedzenie, idealnie będzie.
To czekaj, to mi tam ciepnij, a ja tu to żelazo wykopię.
Upieczone jest piękne jedzenko.
Zajebiście.
I pyk żelazko. Chodź tu.
Nie wiem, od czasu do czasu mam takie dziwne... Dobra, czekaj. No. Aha, tu mi wyrzucili. Dobra, dzięka.
<laughs> O.
A, czekaj, bo miczka. Chyba.
Czekaj, bo słyszę tych debili, Kazik.
Nie, to zaś idzie to ścierwo.
Kazik to tu chodzi, nie?
To... Ej, to mi się, to się wydaje jakby... To chodziło gdzieś. Czekaj.
Słyszysz mnie?
No słyszę cię.
Ej, daj tam żelazo, żeby to się wszystko zrobiło.
Wiem. trzydzieści dwa ogarniasz to?
O, w dupę, to razem będziemy mieli czterdzieści dwa, bo nie wiem ile tam było.
No, czterdzieści dwa.
To czterdzieści dwa tam jest w piecu?
No, dokładnie cztery. A, kolejne tu jest żelazo, ej.
Jo, dupia, stary. Idź, ja pierdolę ping.
O.
Co jest z tym?
O, kolejne żelazo, dobra, nie wiem, ja jestem w niebie, nie?
O. Nic nie mówiłem, nie ma pingu. Wiesz, że my sobie zrobimy. Ej, tu jest pająk, nie widzisz go?
No, ale i tak mnie nie atakuje, więc jego też nie atakuje.
A, tak go zostawię. Nie wiem, czemu ty nie kopiesz tego żelaza, bo ty też jesteś.
Tam też jest! Nie, ja bo najpierw szłem do tego.
Wiesz, że my sobie zrobimy pełną zbroję.
Wiem. A creeper tu jest.
Ja ciągle słyszę te, je, te ich...
Czekaj.
Jak one się odzywają, te debile.
Temu w creeperowi idę. Aha, wybuchnął, jak Jack był daleko od niego.
No to nieźle. Jest głupi naprawdę ten creeper.
Aha, szkielet tu.
Nie idź tam sam, lepiej tam dwójkę idź, a nie się tam sam.
Co to jest? A nie, to nie. Nie, ja nie idę, ja nie idę tam.
Aha, tu jest kolejny otwór chyba do jaskini. Ty, jaka ta jaskinia jest długa? Jo dupia!
To...
Ja pierdzielę, tam dalej jest.
No.
Nie wiem, to chyba trzeba będzie na dwa odcinki.
O, kolejne żelazo.
Endermanta. Złoto!
trzynaście żelaza, chłopie.
Złoto!
O kurwa.
Ile tu złota jest? Zaraz diaksy będziemy mieli, nie wierzę. Nie no, diaksy raczej nie.
Diaksy to byśmy mieli na poziomie dwudziestym, trzynastym.
A co byś zrobił, aby my mieli diaksy?
Ale wiesz co, możemy niżej. Ej, lewa tu już jest! Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Jakby tu były diaksy, ale nie, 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 bo na dwudziestym drugim to nie.
Czekaj, Patryk.
Ja coś czuję, że mnie zaraz ten pająk walnie, nie?
No to lepiej go zabijmy.
No.
Ja, bo on się tu zblokował, tak? To by cię zabił.
No. No w sumie...
Ciekawe, co się tam na, na polu odwala w Minecrafcie.
Nie wiem.
Pewnie już przestał padać deszcz. Zrobię, aby...
Na pewno. Nie wiem, to by chyba się wkurzył.
Ej, zawsze przy lawie, ni?
To tylko nie wpadli do tej lawy.
Była... Zawsze przy lawie była, ni?
Co było?
Yy, no diaksy, ni? Były zawsze.
No to ja, no.
No, żebym, żebym nie wpadł, no, żebym jakiś menda nie wpadł. Yy, żeby mnie tam menda nie rzucił.
A, bo ty żeś tu połączył te jaski. O, tu są... Ile? Dwa zombiaki, dobra, czekaj, ja je zatłuczę.
Dobra, idę tam do ciebie, czekaj, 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 czekaj.
Nie, spokojnie sobie poradzę akurat.
A ja też chcę.
Bo to musisz dać jed jeden cios, odsuwać się do tyłu, nie?
Pyk. Dobra. Czekaj.
Dobra, nie idziemy tam.
Ty!
Ja tam nie idę już, pierdolę to. Chuj.
Znaczy idziemy tam. Tylko trzeba poczekać chwilę. A tu co jest?
czternaście jest żelaza, ja to daję do pieca.
I tu co jest?
Ja jestem piec. Wiesz, jak tu już był, tu tam nie idź.
E, piec tam. No właśnie, żeby my się nie oddali zaś.
Czekaj, oko pająka.
O, idzie, idzie. Zaś od tego pieca, ni.
Wiem, widzę, widzę.
I kolejny tam idzie.
Dobra, jestem tego. Aha!
Ty, marchewka z niego wypadła.
To mi tak zadaje te... Mendo, gdzie ty idziesz?
Żelazo kolejne.
No widzę. Jak one takie ciosy mi zadawają? To jest niemożliwe.
No mi też takie mocne ciosy, nie?
No. Enderman, pamiętaj, uważaj tu.
Enderman, no Enderman zadaje...
Kole... Złoto, kolejne złoto, nie wiem.
Zadaje dużo, aha. Dobra, chodź. Ej, bo Enderman idzie.
Tu są dwa Endermany.
Przecież... Chodź tu do mnie. Idziemy stąd.
Wiem, jeden był tam u góry.
Czekaj, jaka jest ten piec, żeby my się nie, nie zgubili.
Tu.
Tu jest piecyk.
Czekaj.
Ile tam? dwadzieścia pięć! Ja stworzę nam zbroję.
Ja nie mogę, hopie. Jeszcze czterdzieści tego się musi przetopić.
Wiesz... Stary, my se za to zrobimy taki stak. Masz.
No, no, no.
Ubieraj to.
Czekaj, co ty żeś mi... O kurde. A teraz to nam gówno zrobią. <clears throat>
Patrz na mnie.
Jak ten się już ubrał, hełm to...
Patrz, masz hełm, dom ci.
Daj mi wszystko od razu zróbmy, zróbmy, nie?
E, czekaj, wiesz jeszcze, muszę parę ten, muszę jeszcze parę żelaza przetopić.
Dobra, to sobie na spokojnie to przetop.
Chyba że, no nie, no w ostatecz...
Kurde, prawie bych się na Endermana podziwał.
No słuchaj, jak nam będzie brakować jedzenia, no to będziemy musieli jeść te zgniła mięsa zombiaków.
A to by było źle.
No, no już trudno, no jakoś przeżyjemy, nie?
No, no już wiadomo.
Chłopie, wiesz co my sobie zrobimy? Ja wyrzucam ten drewniany miecz, niepotrzebne mi to badziewie jest. Jakie ryby, <laughs> haha!
Aha, zjadłem... Ja, ja zjadłem to mięso i nie mam głodu, ani, ani nic.
No to, to my tu przetrwamy, chłopie.
Zatrucia chodzi.
Zawsze było zatrucie, pamiętam w Minecrafcie.
No. No czekaj, to ja sobie już te y, nogawki zrobię, nogawice, dobra?
No, na spokojnie, no.
Dobra, tak, tak, to się tak robiło, tak i tak.
No nie?
No.
O, teraz to nam gówno zrobią.
Ale już się, ale już się jaram tym Minecraftem i tą serią na kanale.
No, nie?
A ty?
No ja też, nie?
No. Hm.
<laughs> Dobra, nie, bo ja tak mówię to ni, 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 to...
Ja pie... Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Zobacz, co tam jest na dole.
Gdzie ty zajrzeć jest?
Kopię se węgielni.
O.
Kurwa, ty żeś mnie przeszedł. Kopię se węgielni i tu podziwiaj się, co tam jeszcze na dole.
Ja pierdzielę, nie, to ile tych ja... My jesteśmy na poziomie dwudziestym siódmym, to...
I kolejne żelazo. Ja pierdzielę. Jednak chyba się opłacało tyle prób robić.
Dobra. Opłacało się, opłacało się.
Ale bym się wkurwił, jakby my zdechli.
No patrz, jaki ja mam ten, jaki ja mam opancerzenie, podziwiaj się na mnie, chłopie.
Czekaj zaraz. Mi się od razu The Forest przypomniał.
Patrzy na mnie, nie.
Czekaj, tylko dokopię to.
Ej, kolejne żelazo tam masz.
Chodź w dupie. Niezły masz topa. Zaraz się będziemy jarać tym opancerzeniem jak... Oho!
No.
Tylko my...
Zbieraj to, zbieraj to.
Czekaj, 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 czekaj. Dup. Tam jest na dole.
Dobre.
Musimy tam iść jeszcze na dół.
Chłopie, tego się jeszcze tyle przetopi, że to je.
Ile tam jeszcze jest? Ja tu mam jeszcze sześć sztuk. Nie, siedem.
Yy, tam jeszcze jest trzydzieści.
Pierdolisz. Ja pierdolę.
Od razu można zrobić ten yy, żelazny kilof i ten.
Czekaj, czekaj, czekaj.
I wykopać złoto.
Ej, ty masz cały set, ale dupnie wyglądasz.
To ty też tak bez tych, no, tych, tych, tych no, nogawic, czy jak się tam, bez tych spodni też tak może.
No. Ludzie, naprawdę, kuźwa. Będzie to tako zajebista seria, że po prostu to chyba będzie najlepsza seria na moim kanale, nie?
No, no, bez jaj, bez jaj.
Czekaj, ja se tu.
Ja sobie zrobię ten, yy, żelazny kilof.
Czekaj, ja se, te, ja se zrobię tak. Żelazny kilof i choć od razu wykopiemy, wiesz co.
No, złoto. Czekaj, jakie to złoto było?
Ej, wiesz co, ja pamiętam, ni? Że tu Kasik by było, y, Kasik.
No.
Jeżeli tu Kasik szedł, ni? Tu?
O.
Ja, tu jest, dobra, tu jest.
O, kolejne żelazo, nie no, ja w to nie wierzę.
Żelaznym miecz, żelaznym y, tym, nie? Kilofem można wykopać y, diaksy.
O, no czyż ja, no, z żelaznym już możesz.
Ty co byś zrobił, aby my mieli już diaksy? Ale nie, to było niemożliwe.
Na początku, nie? W pierwszym odcinku już diaksy znaleźć.
Jaka muzyka, kur...
Mi się, mi się na razie nic nie łączyło.
Kurwa. No bo to wiesz, jak mówiłem, ni to zawsze się każdemu inaczej włączoni.
No. A teraz ten creeper to on może sobie wybuchnąć i gówno mi zrobi.
No. No tak.
Znaczy się no, tam z połowę tego odbiera, ale no, nie?
A tarcza nie jest w Minecrafcie, tarcza tako.
Jest, jest, no. Z żelaza można zrobić.
Jak się? A, żelaza.
No.
Wiesz. A ja nie będę marnował tego żelaznego miecza na jakieś gówna, tylko wiesz.
Patrz. Patrz, kolejne żelazo, chłopie.
Znaczy, co ja gadam? Już naprawdę się tak jaram, że on nie wiem co gadam, ty.
Aha.
Co ty odwaliłeś?
Ej, tu kolejne żele, żelazo. Aha.
Ja pierdzielę, co się tu odwala? Ko- Ciebie tam się skończył ten chyba kilof.
No, ale mam żelazny.
A ja tylko ten żelazny będę chyba kopał ino ten złoto i tamte, wiesz, inne rzeczy. Bo to się nie opłaca, mi się wydaje, wydaje.
Czekaj, ja tu idę...
Znaczy no.
No, ja tu idę przeeksplorować to trochę.
Czekaj na mnie, pójdziemy razem.
Dobra. Aha, tam.
Jose, Jose, zrób se pochodnie.
No właśnie, teraz to robię.
Dobra. Pyk, kapkę, żeby to był porządek w tym ekwipunku.
Pójdź tu. Pójdź tu.
Dobra, nogawki jeszcze muszę zrobić.
Czekaj, tu można jeszcze iść tu.
Ty! Gdzie jest ten? Kaj się ich szło do tego.
Do czego?
No do tego piecyka.
No tam do góry trzeba iść. Trafimy spokojnie.
A, tu jest crafting, dobra, widzę.
No mo.
Jożem tu kapkę za...
Ja.
Skąd te zombiaki wychodzą?
Chłopie, tu są... Kurwa.
Kurwa, bo kolejny zombiak wyszedł. No chodź, łajzo, co mi kurwa zrobisz? Ty mi gówno zrobisz, mędrz społeczna.
Dasz sobie tam radę?
No a jak mam sobie nie dać rady?
No dobra, no. Teraz to.
szesnaście żelaza, ja pierdolę.
No widzisz, zajebiście.
I nogawki, no i cały secik.
Dobra, chodź tu. Idziesz tu do mnie czy co?
No i chłopie, jak my tu mamy jeszcze żelazo?
Aha, no ale nie, bo tu jest ta, do tej... Złoto!
Gdzie ty jesteś?
Dobra, ja kopię. No tu trochę niżej zeszłem. Jestem, wiesz na którym poziomie?
Zaraz do...
Wiesz co? Teoretycznie jesteśmy na siedemnastym poziomie i już tu mogą diaksy być nie, nie, niedaleko. Ale serio.
Ja pierdzielę, nie, jak my znajdziemy.
Więc...
I, z... I kuźwa, nie, że to się zaczęło od tej jaskini, że ty żeś ją zobaczył? I popatrzcie, do czego doszliśmy.
No, takie gówno. Niby tak mówimy, że głęboko... Aha, tu jest na suficie kolejne złoto, ja tego nie widziałem.
A jak się tak pierwszy raz popatrzyłem na to, to mi się wydawało, e, tam gówno nie ma, tam nawet sensu nie ma iść. A tu proszę bardzo, co się tu odwala.
A jaki to... Wiesz co możemy zrobić? Możemy iść szukać diaksów. Ale serio teraz mówię.
No, a mi się wydaje, że zaraz koniec, skończę odcinek, ludzie, i będziemy zac- i potem zrobimy, i będzie potem w kolejnym.
Czekaj, ja tam po ciebie zajdę. No, ja tam po ciebie zajdę.
Czekaj, ja sobie stworzę żelazny mieczyk. I tak, tu trzeba kapkę porządku zrobić, tu to tak, proszę, zrobię.
Ja mam, ja mam czternaście złota.
Wiesz co, może skrzynkę. Może dupnę skrzynkę, co?
No dupnij. A ten y, żelazny kilof, on jest strasznie wytrzymały.
Oj tak, tak, oj tak, byczku. Pyk.
A y, ten złoty kilof, on nie jest właśnie. One są, te narzędzia są zjebane.
Nie, daj tu do tej skrzynki ten żelazo, jakby na wszelki wypadek, albo nie wiem w sumie.
Dej, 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 bo potem to wiesz jak to może być.
Złoto też tu do mnie, żeby było, ni.
Jeszcze, jeszcze się okaże, no, jeszcze się okaże, że do lawy wpadniemy.
Bo nikt nam tego nie zajebie spokojnie, przecież tu jest.
No.
Dobrze, żebym ten serwer wykupił.
No patrz, widzisz i trafię bez problemu do ciebie. Patrz.
Czekaj, czekaj, zaraz.
Hopie, jak to... Patrz ile ja teraz żelaza tu dodaję. trzydzieści siedem kolejne, hopie.
Pierdolisz! To tu trzeba więcej węgla.
No. Ej, dobra, wiesz co robimy? Jak kolejny piec stworzę i złoto przepalam.
Dobra. Uhu, dobra, ja też. Biorę ten.
A, pato. Dub.
Popatrzcie na mnie, jaki jestem cały zeset. Mam ten.
No, teraz to masz, kurde. Seta.
Dobra ludzie, ale zanim my pójdziemy do tam na dół, to mi się wydaje, że skończymy odcinek i w następnym odcinku pójdziemy tam na dół. No sorry.
No, o, to by było dobre.
No sorry ludzie, pewnie się zastanawiacie, kiedy tam pójdziemy, ale mi się wydaje, że w kolejnym odcinku. <laughs>
No, a teraz to my się, kurde, teraz się chce grać w tego Minecrafta.
No teraz ja mogę grać całą dobę, nie no żartuję, nie chciałoby mi się.
Nie no, też by mi się nie...
Znaczy,
Znaczy ja bym, te, tak mi się chce, ale by mi się też nie chciało. E, czekaj, to wiesz co?
co z tego, że ja już, że ja bym od drugiej albo o pierwszej w nocy normalnie bym zasnął i bym nagle, i bym spał.
Ja... Ja też bych, też bych tak zrobił, no, to jest normalne.
Bo jużem kiedyś robił nockę, nie? Jużem jak pod do tego łóżka, to jużem jak, jak jużem spał, to chłopie. Jakie to złoto jest zajebiste.
A to ten, to mój kuzyn, <laughs> to mój kuzyn raz zasnął tam przy fotelu, jak grał na kompie.
<laughs> Pierdolisz, pierdolisz.
No, poważnie, poważnie, poważnie. Kurde. Czekaj, ja tu tego żelaza dam, nie?
Dobra ludzie.
A. Jeszcze węgiel dam.
Także dzisiaj ze mną był na odcinku.
No, patrolog i do następnego odcinka, nie?
Zostawcie kurwa tutaj tysiąc łapek, elo.
Kurde. No, elo.